Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zrobimy sobie takie czytanie pod tytułem Co chce Ci przekazać Twoja dusza na ten trudny czas. Dedykowane dla wszystkich, którzy właśnie przeżywają trudne chwile obecnie w swoim życiu. Też no, jest to trudny po prostu czas energetycznie. Nie ma się tutaj co czarować, ukrywać, ale no, pewne aspekty są dosyć trudne obecnie w naszym życiu. Chociaż oczywiście nie poddajemy się temu, ale walczymy, uśmiechamy się, myślimy pozytywnie, aby do swojego życia te dobre rzeczy przyciągać. Natomiast no, też z autopsji czy z rozmów z ludźmi po prostu wiem, że ciężko jest ostatnimi czasy z powodu różnych rzeczy, różnych problemów. Dlatego takie czytanie, co Twoja dusza chce Ci powiedzieć, przekazać w tym trudnym czasie. I tutaj trzy opcje do wyboru oczywiście. To jest 1, to jest 2, to jest 3, także sobie wybierzcie intuicyjnie po prostu kartę. Moi drodzy, ponieważ no, kanał jeszcze nie działa tak perfekcyjnie i tak na pełnym biegu, że tak powiem. Na razie jest to takie rwane, powiedziałabym, czyli no, te czytania nie pojawiają się tak regularnie, jakbym chciała, a prywatne to już w ogóle, bo nie nagrywam obecnie filmów prywatnych, jak wiecie. Natomiast nadal jest taka możliwość, aby przekazywać darowizny na działalność kanału poprzez PayPal i tutaj macie informację o tym w zakładce społeczność. Te osoby, które zdecydują się taką dobrowolną darowiznę przekazać w jakiejkolwiek kwocie, mogą tutaj otrzymać po prostu w zamian taką drobną rekompensatę właśnie no, w postaci jakiegoś czytania, jakie będą tam sobie życzyły, czyli czy to partnerskie, czy to roczne na kolejny rok. Natomiast no, na pewno nie w formie filmu, tylko raczej tutaj forma mailowa, bo tylko taka jest na ten czas dostępna. No i oczywiście 1 grudnia zostanie opublikowany taki specjalny film wzmacniający z przesyłem energii dla Was. Właściwie nie zostanie opublikowany, tylko wrzucony na kanał, natomiast on będzie oczywiście dostępny dla tych osób, które otrzymają linki. I tutaj właśnie znowu te osoby, które w całym miesiącu listopadzie będą tutaj właśnie przesyłały te darowizny na kanał, to również otrzymają link do tego filmu, aby się wzmocnić, aby po prostu no, móc funkcjonować. A my już zaczynamy.
Co chce Ci Twoja dusza przekazać. Jest jeszcze bardzo ważna informacja, ponieważ tutaj w momencie tasowania kart też mi wypadła dwójka kielichów i to jest taka fajna właśnie informacja dla Was, bo to pokazuje właśnie taką naszą integrację z tą naszą duszą. Dwójka kielichów, czyli najlepsza korespondencja, tak? Wy i Wasza dusza to jest jedność. Wy się tutaj doskonale ze sobą czujecie, doskonale jakby ta dusza z Wami koresponduje. Nawet jeżeli się komuś może wydawać, że na dzień dzisiejszy nie ma tego połączenia. Opcja numer 1, moi drodzy. No właśnie, mamy tutaj kartę maga, kartę słoneczka, królowa monet. Powiedziałabym w ten sposób, że Wy na pewno odżyjecie na wiosnę, czyli macie, jeżeli teraz macie trudny ten czas właśnie, trudna zima, trudne właśnie obecnie okoliczności, to to słońce zwiastuje, że wraz z pierwszymi promieniami takiego wiosennego słońca, kiedy natura, wszystko będzie budziło się do życia, to u Was nastąpi też taka regeneracja, wyjście z tych problemów, wyjście na prostą, zwłaszcza jeżeli są to problemy finansowe, ale nie tylko. Także ewentualnie zdrowotnie, także we wszystkich sprawach, które no, gdzieś tam Was nurtują na chwilę obecną, nie dają żyć, to tutaj właśnie na wiosnę jest takie odrodzenie jakby wasze, wyjście z tego dołka. Też jest pokazane, że Wy jesteście osobami raczej twardo stąpającymi po ziemi. Ta królowa monet pokazuje, że może być silne uziemienie, ale nie do końca pracują tak jak należy te górne czakry, czyli tu bardziej też musicie nawiązać ten kontakt z własną duszą, bo on jest, ale nie taki do końca jakbyście chcieli i nie taki do końca świadomy. Więc pracować też nad czakrą czoła, trzeciego oka, nad czakrą korony, nad tymi górnymi właśnie czakrami, starać się właśnie nawiązać ten kontakt ze swoją wyższą jaźnią. Natomiast też jeżeli właśnie obecnie jesteście gdzieś tam przytłoczeni, załamani, no to tu jest też taka obietnica, że będzie dobrze po prostu, przetrwaj tę zimę i wiosna będzie już dla Ciebie sprzyjająca bardziej. Opcja numer 2, kochani, dla tych, którzy wybrali dwójeczkę. Co my tutaj mamy? Tu się szykuje jakieś przejście, bo Wy macie szóstkę mieczy, trójka mieczy. Per aspera ad astra, tak mi się skojarzyło, czyli przez ciernie do gwiazd. Zobaczcie, jesteście w zasięgu jakby, albo inaczej, w waszym zasięgu jest ta dziewiątka kielichów, czyli jakiś rodzaj obfitości w życiu, spełnienia, posiadania dóbr, spełnienia czy to ekonomicznego, czy to takiego w zakresie miłości własnej, bo tutaj to bardziej chodzi o człowieka jako jednostkę. Nie widzę tutaj takich rzeczy typowo związkowych, jeżeli by chodziło o pary, tylko po prostu Nawet jak ktoś jest w związku, to tu chodzi o budowanie poczucia tej miłości własnej, takich własnych podstaw, bo można być w związku, można mieć spełnione życie uczuciowe, ale samemu do końca jakby nie oddawać sobie tego wszystkiego, co się nam przynależy, czyli z tego życia też odpowiednio nie korzystać, nie mieć jakichś przyjemności dla siebie. Więc tutaj bardziej o to chodzi, żebyście się otworzyli też na siebie, o taki zdrowy egoizm, zdrowy egocentryzm. Natomiast tu jest pokazana taka sytuacja, że wy no macie ten trudniejszy czas, tę trójkę mieczy, być może nawet jakieś zranienie, cios prosto w serce od bliskiego przyjaciela, nawet i od ukochanej osoby może być coś takiego, co ma was po prostu popchnąć gdzieś w inne rejony, bo szóstka mieczy to jest karta brama i ona też zawsze pokazuje, że transformujemy, idziemy gdzie indziej, czyli możemy tutaj fizycznie zmienić miejsce swojego bytowania, gdzieś tam powiedzmy wynieść się, przeprowadzić, wyjechać, bądź po prostu możemy totalnie zmienić tutaj nasz sposób myślenia, nasze podejście i to też będzie taką olbrzymią, olbrzymią transformacją, ponieważ wraz z tym jakby też zaczną się zmieniać okoliczności. Więc to dwójeczka. No i co trójeczką chcę przekazać na ten trudny czas ich własna dusza. No, <laughs> wasza dusza na pewno tutaj was wspiera bardzo mocno, bo tu jest pokazana właśnie duża integralność w tej dwójce buław, że jakby też wszelkie wasze wybory, nawet jeżeli one się będą wydawały takie spontaniczne, porywcze, nieprzemyślane, to one będą wynikały właśnie z połączenia z duszą, że ta dusza wam tutaj będzie też podpowiadać pewne rozwiązania. To jest taka, powiedzmy, sytuacja, gdzie na przykład inni patrzą na was z niedowierzaniem i mówią, dlaczego ty to robisz, ty wywracasz w tym momencie całe swoje życie do góry nogami, ty dokonujesz czegoś dziwnego, czegoś, co się nie mieści po prostu w kategoriach poznawczych innych ludzi, ale ty doskonale wiesz, co robisz, pomimo tego, że to się wydaje brawurowe, że to się wydaje szaleńcze, ale ty wiesz, co robisz, dlatego że to właśnie twoja dusza ci tutaj prowadzi cię po prostu, ci pokazuje, że warto iść za tym impulsem, bo rydwan to jest taki, no, jak to się mówi językiem filmowym, totalny zwrot akcji, rycerz kielichów, czyli pójście za jakimś odczuciem, emocją, potrzebą serca, może na przykład rzucenie wszystkiego i wyjazd za ukochaną osobą, może rzucenie wszystkiego i wyjazd za jakąś pracą gdzieś daleko, za granicę. To powiedziałabym tak, że no, szaleńcza decyzja jakaś, ale w tym szaleństwie jest metoda. Inni mogą tego nie dostrzegać, nawet wy możecie tego nie dostrzegać, że to jest po prostu rozsądne wbrew pozorom, bo Wy to macie jakby ze środka, Wy to czujecie po prostu i to będzie dla Was dobre, bo to jest zgodne właśnie z odczuciami, z pragnieniami duszy, ale tak gdyby ktoś na to spojrzał z zewnątrz, czy nawet Wy, kiedy analizujecie swoją sytuację rozumem, to właśnie możecie to tak odczuwać, że Boże, co ja robię? Przecież ja totalnie w tym momencie wywracam swoje życie do góry nogami, a nawet nie wiem, co mnie tam czeka tak naprawdę. Czy moje oczekiwania się ziszczą i się spełnią. Ja myślę, że tak. I po prostu to jest takie wewnętrzne prowadzenie, gdzie człowiek nie wie, do końca nie rozumie, dlaczego coś robi, ale to robi, ponieważ czuje wewnętrznie, że to jest dla niego po prostu dobra ścieżka. Więc to w ten sposób bym interpretowała. Dziękuję serdecznie trójeczkom oraz wszystkim osobom, które wysłuchały tego przekazu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, moi drodzy.